Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym filmiku makijażowym. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z filmikiem makijażowym i znowu to będzie makijaż dzienny, ale dzisiaj wyłącznie się skupimy na beżach, trochę ciemniejszych beżach i odrobinkę dodamy brązu. Całość będzie podkreślać czarna kreska, a na niej pigment, który przepięknie wygląda właśnie na czarnej kresce. Jest to pigment z Inglota w kolorze 85 i jest to pigment, który jest brązowy, ale ma taką poświatę zieloną i on jest bardzo nietypowy, jest takim kameleonem. Super to wygląda na kresce i właśnie taki makijaż bardzo fajnie podkreśla i daje takiego pazura w codziennym, beżowym, zwykłym makijażu, a jednak daje kopa i to takiego naprawdę. Także dzisiaj skupimy się na czarnej kresce, takiej lekko wyciągniętej. Także to było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Teraz zapraszam Was na cały tutorial. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. No i co? Zaczynamy! Twarz mi się trochę świeci, wiem o tym, ale to przez lub dzięki kremowi Embryolisse Light Creme Concentré i to jest krem, który nadal testuję i nadal nie wiem, co o nim myśleć, także nakładam i testuję. Zobaczymy, jakie tam zdanie sobie wyrobię. Jako pierwszy krok oczywiście nakładamy bazę pod cienie. Dzisiaj baza z Urban Decay Original. Sięgam teraz po puder z Benaja i dużym takim puchatym pędzelkiem, jest to Inglot 4SS. Będę pudrować całą powiekę oraz brwi, bo bazę nałożyłam również delikatnie na brwi, żeby zaraz jak nałożę produkty na brwi, żeby jeszcze lepiej się trzymały. Jak już mówiłam o brwiach, to teraz szybko zaznaczę brwi i użyję Aquabrow w kolorze 25 i żelu do brwi Senna. To moje takie dwa niezawodne produkty do brwi. Choć ja mam dosyć gęste brwi i nie bardzo potrzebuję dużo z nimi robić, ale tutaj podkreślić je zawsze trzeba.
Teraz wyczesuję brwi tym żelem z Seny. Teraz zajmiemy się już makijażem oczu i sięgam po taki bardzo jasny beżowy cień. Jest to cień z KOBO 102 i nakładam go pod brwi i w sumie na całą ruchomą powiekę, ale skupiam się głównie na okolicy pod brwiami. Na resztę ruchomej powieki nakładam kolejny beżowy cień. Jest to KOBO 145 i to już jest beżowy, taki klasyczny, cielisty kolor, już nie tak bardzo rozbielony jak poprzedni. W poprzednim chciałam, żeby ten łuk brwiowy był ładnie rozjaśniony, nie niczym perłowym, niczym błyszczącym, tylko właśnie czymś sporo jaśniejszym od mojej naturalnej skóry. Teraz sięgam po kolejny beż, ale już sporo ciemniejszy. Jest to 143, też z KOBO. I to jest nadal beżowy kolor, ale tak jak powiedziałam, sporo ciemniejszy. I zaczynam zaznaczać załamanie powieki. Potem sięgnę po jeszcze ciemniejszy kolor, ale wszystko chcę tak stopniowo rozprowadzać i stopniowo nakładać. Zmieniam pędzelek na bardziej puchaty, taki mięciutki. Jest to Glam Brush O3. Poprzednio nakładałam cień makiem z 217, ale nie bardzo go lubię, także zmieniam na Glam Brush O3 i znowu biorę ten troszkę ciemniejszy beżowy i jeszcze troszeczkę dokładam. Tutaj ważne jest, żebyśmy dokładali po troszeczku, a nie od razu jakąś dużą ilość, żeby zrobić taką mgiełkę tego koloru, przejścia. Teraz sięgam po kolejny, troszkę ciemniejszy beżo-brąz i teraz biorę KOBO 117. Jest to kolor cafe latte, czyli taki już lekko brązowawo-szaro-beżowy. I nakładam go w samo tutaj załamanie, łącząc z tym beżem ciemniejszym.
Teraz sięgam po naprawdę ciemny brąz, taki czekoladowy już powiedziałabym. Jest to kolor 116, też z KOBO, ale sięgam dużo mniejszy pędzelek. Jest to pędzelek z Sephory 61, taki precyzyjny, ale nadal lekko kulkowy. I nakładam tego cienia dosłownie odrobinę. I jeszcze go rozcieram na dłoni. Nakładam go delikatnie w załamanie. Biorę teraz ten puchaty pędzelek, rozcieram. Wracam do tego koloru 145, czyli takiego fajnego beżu i nakładam go jeszcze raz na ruchomą powiekę, żeby rozjaśnić tą okolicę, żeby połączyć troszeczkę z tym brązem. I nakładam takim płaskim pędzelkiem, tym co poprzednio 16PP z Inglota. I teraz przyszła pora na kreskę. Kreskę eyelinerem z MACa Black Track, kultowy eyeliner z MACa. I będę malować kreskę bardzo cienką wzdłuż rzęs i z delikatną jaskółką. Zobaczymy, jaka mi wyjdzie, bo to wiecie, jak robię normalnie, to zwykle wychodzi, a jak nagrywam dla Was, to zawsze coś tam gdzieś mi coś omsknie się. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Także maluję kreseczkę. Na początek używam pędzelka z Inglota 13T, a potem będę używać takiego bardzo precyzyjnego pędzelka z Zoevy, takiego mega maluśkiego, który super takie bardzo cienkie linie maluje. Kreski już są gotowe, ale nie wyszły idealne. I co zrobić, jeżeli nie są idealne nasze kreski? Bierzemy czarny cień, ja mam tutaj KOBO 128 i skośny pędzelek i tak naprawdę poprawiamy te kreski cieniem, wyrównujemy jakieś tam takie, wiecie, Małe niedociągnięcia. To jest bardzo fajny sposób. Ja tak naprawdę nie wyobrażam sobie kreski bez czarnego cienia. Poza tym dzięki temu, że używamy czarny cień, to gruntujemy naszą kreskę, więc jakieś rozmazywanie się, odbijanie jest dużo mniej prawdopodobne niż byśmy mieli taką samą kreskę. Cień z KOBO jest naprawdę czarny, bo spotkałam się z tym, że niestety cienie mają to do siebie, że czarne kolory nie są tak bardzo czarne i to jest problem czasem. Także KOBO jest naprawdę czarny, czarny, smolisty. Polecam Wam go. I teraz po tej kresce przejadę troszeczkę z czarnym cieniem, wyrównując te wszystkie jakieś poszarpania. Ten pędzelek jeszcze będziemy używać, więc go nie odkładam. I teraz wyczyszczę jeszcze skórę pod policzkami, ponieważ troszeczkę osypał mi się ten czarny cień. I teraz nam pozostało nałożyć tego pigmentu. Pigment 85, który będzie naszym królem dzisiejszego makijażu. I nałożę go tym ściętym pędzelkiem z Inglota, dlatego sobie go zostawiłam. On bardzo fajnie, że już jest po czarnym cieniu, bo ten pigment nie będzie się tak bardzo mocno odznaczał, ponieważ jest brązowy, no to mógłby trochę nam zmienić tą kreskę, a dzięki temu, że pędzelek jest trochę brudny, no to troszkę nam to pomoże. Głównie na środek powieki i delikatnie idąc do zewnętrznego kącika nakładam ten pigment. Wewnętrzny kącik raczej nie ruszam. Oczywiście robię tak, żeby to płynnie wyglądało. Samej jaskółki nie ruszam, tej końcóweczki. Teraz wytuszujemy rzęsy. Ja jak zwykle sięgam po maskarę z Benefit Roller Lash. I powiem jeszcze co do tego pigmentu, że zawsze jak go mam na powiekach, to ludzie mnie pytają, co to jest za eyeliner, bo tak się pięknie mieni i raz jest taki brązowawy, raz zielonkawo-turkusowy. No, on jest naprawdę niezwykły, zwłaszcza jeżeli lubimy takie bardzo klasyczne makijaże w kolorach nude, no to on się sprawi rewelacyjnie jako akcent, jako takie podrasowanie makijażu.
Więc nałożę teraz podkład, korektor, puder, bronzer. Oczy już mamy skończone, ale w innym filmiku chcę zrobić pierwsze wrażenie podkładu, którego mam tylko próbkę, ale myślę nad nim. Jest to podkład Pro Longwear, ale ten nowy, tutaj Wam napiszę nazwę, bo nie mam całej butelki, więc nie wiem, jak on się dokładnie nazywa. Wiem o tym, że on jest wodoodporny, że jest bardziej bogaty, jeżeli chodzi o pielęgnację. I to jest idealny ślubny podkład. Wy jak ten filmik oglądacie, to już jest pewnie po moim ślubie, ale teraz jestem w takim momencie, że jestem przed ślubem i myślę nadal, czy rzeczywiście nakładać podkład Pro Longwear, ten zwykły, czy może ten będzie lepszy, bo jest wodoodporny. Dlatego poprosiłam panią o próbeczkę. Ja mam kolorek NC15, czyli tak samo jak wszystkie podkłady, jakie używam z MACa. Także z tym podkładem będzie nowy filmik i tam będzie takie pierwsze wrażenie. Bardzo Was przepraszam za wiercenie, ale mój sąsiad chyba robi remont, no i nie przewidziałam takich odgłosów. Także ja teraz znikam, nałożę ten podkład. Korektor, jaki użyję, to jest mineralny z MACa, puder Benai, a jeżeli chodzi o bronzer i róż, to zaraz Wam też pokażę, chociaż to nie będzie dla Was nowość, bo będą dwa produkty z KOBO. Także ja teraz znikam i zaraz wrócę. Hej, już nałożyłam podkład, wygląda naprawdę nieźle, ale o podkładzie w innym filmiku się dowiecie. I teraz przyszła pora na usta, ale zanim Wam powiem, co wybrałam na usta, to powiem Wam, co mam na policzkach. Po pierwsze KOBO kolor 311, czyli ta ciemniejsza wersja, ona jest po prostu tak rewelacyjna. Jeżeli jesteście bardzo blade, nie bójcie się tego koloru. Ja się bałam i długo go nie używałam, jak go dostałam, a teraz jestem po prostu zachwycona i ten jaśniejszy dużo rzadziej używam niż ten. Naprawdę świetnie wygląda na policzkach, także 311 rewelacyjny. I na policzkach standard KOBO Matte 201 Apricot. Ja nie wiem, ja muszę chyba schować sobie ten róż, bo ciągle do niego tylko wracam i ciągle go używam namiętnie. Także, no ale on jest na moich policzkach znowu. Po prostu taka moja miłość do niego. Także ten róż jest na policzkach, a na usta wybrałam dzisiaj taką kredkę grubą, o której już Wam przygotowałam filmik, mam nadzieję, że on już był, a jak nie było go, to zaraz pewnie się pojawi. I to są takie grube kredki z My Secret, My Lips Kiss Big Color Stick. I dzisiaj wybrałam kolor 11, jest taki brzoskwiniowy, piękny, delikatny, wiosenny bardzo kolorek i stwierdziłam, że dzisiaj nie chcę jakoś tak mocne usta mieć, dzisiaj będzie tak delikatnie. Także tą kredeczkę. One są naprawdę świetne i do tego bardzo nawilżają usta. Bardzo fajne pomadki w kredce. Polecam Wam je serdecznie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy makijaż, filmik. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka wersja dziennego makijażu. Koniecznie mi dajcie znać, co o niej myślicie. Nie zapomnijcie o kciukach do góry, jeżeli ten makijaż Wam się podobał. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach już niebawem. Na razie, hej!